Hej, cześć, witajcie, jestem Maciasty i witam was w kolejnym filmie na kanale. I dzisiaj, moi drodzy, znajdujemy się na moim serwerze C S G O i dzisiaj będziemy, słuchajcie, grać w chowanego z widzami. Także jak widzicie, dużo osób jest, prawie dwadzieścia. Jak chcecie, możecie przywitać się na czacie głosowym. Czy na czacie głosowym, na, na czacie po prostu. Także każdy się wita, jest bardzo fajnie. Jeszcze na początku wszyscy chcemy bardzo serdecznie pozdrowić Basię, która niestety nie może uczestniczyć w dzisiejszych nagrywkach. Także rest, rest in peace, Basiu. Także słuchajcie, moi drodzy, zasady są bardzo proste. Każdy z was dostanie minutę, półtora minuty na to, by się schować. Ja będę sobie siedział tutaj w tym miejscu na spawnie. Będziecie, wy będziecie mieli ten czas, żeby się schować. Po tym czasie ja będę po prostu latać, szukać, znajdywa-, znajdywać was. Wy nie możecie uciekać, także po prostu zostańcie w jednym miejscu. Um, różnego rodzaju drzwi i tego typu rzeczy możecie otwierać za pomocą przyciska E. Jak widzicie, wtedy wszystko się otwiera ładnie. Widzicie? Można wchodzić, wychodzić. Także myślę, wydaje mi się, że zasady są proste. Ostatnia osoba wygrywa kałacha Redline'a, A K Redline, field tested z dwoma naklejkami. Pokazał wam, ale niestety ta komenda może nie działać. Także moi drodzy, ja tutaj idę sobie w róg, daję wam, no powiedzmy dwie minuty dam wam. Jeden, że pięćdziesiąt dwie minuty, będę was szukać, czas start, możecie iść się chować, ja tu się nie patrzę i będę czekać na was. Także powodzenia wszystkim, widzimy się za chwilę. Sponsorem dzisiejszego filmu jest strona shadowpay kropka com. Shadowpay jest marketplacem, w którym możecie sprzedawać, jak i kupować swoje skiny do C S A. Strona jest naprawdę łatwa w obsłudze, a jej system filtrowania jest bardzo intuicyjny, co pozwala na po prostu szybkie wyszukanie pożądanych skinów. Posiadają oni też szeroką gamę możliwości płatności, więc każdy z łatwością na pewno będzie w stanie znaleźć coś dla siebie na stronie, czy to pod kątem sprzedaży, czy też kupna. Link do strony znajdziecie w opisie. No dobra, także trzy, dwa, jeden. Gotowi czy nie? Szukam. Szukam, dobra, ale sprawdźmy teraz tą pierwszą miejscówkę, która mi się wydaje, że może być. Muszę, kurde, walić wszystkie ściany i naciskać wszystkie przyciski E, jak się tylko da. Dobra, to już ktoś było pootworzone zostało. No dobra, to co, lecimy, szukamy, szukamy. Gdzie tu ktoś się schował? Muszę wszystko bić, wszystko bić, wszystko sprawdzać. Będzie śmiesznie, jak przez jakieś dwie minuty nie znajdę nikogo. Czy tutaj jest jakieś wejście? Pójdę może do pałacy. Tu jest drabina. Dobra, czy ktoś tu jest? Nikogo tu nie widzę. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Tutaj pałace. Tu jest dużo jakichś tych, one na pewno się... O! Coś tu się otwiera. Jakieś tajemnicze przejście. Czy kogoś ja tutaj znajdę? Halo, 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 halo. Nikogo tutaj nie ma? Serio? Co to jest? Dobra, idziemy szukać dalej. Idziemy szukać dalej. Czy któreś z tych się otwierają? Może? O! Dobra, let's go. Tylko żebym tam na dół nie zeskoczył. To się z powrotem zamknęło. Czy naprawdę tutaj nikogo nie ma? To jest dziwne, kurde. Dobra, no to idę szukać dalej. Otwieram pyk i lecę dalej. Czy to się otwiera? To się otwiera, dobra. Kolejne tajne przejście. I tutaj też nikogo nie ma? Ale żeście się pochowali, kurde, skubańce. Dobra, idziemy dalej. Tu się otwiera, tu się otwiera.
Nie, to tyle. Dobra, kurde, bo ja to będzie dziwnie wyglądało, jak ja nie zdy... O, biega, widzę, widzę, widzę kogoś, widzę kogoś. Jak on tam skoczył? Dobra, jak ty tam jesteś? Kto tam jest? Kto tam jest? Gołe, kogo my to mamy? <laughs> Pierwsze. <laughs> No siema. Gołe. Dobra, pierwsza osoba za nami została zniszczona. <laughs> Czy tutaj ktoś jest jeszcze? Nikogo tutaj nie ma, dobra. Hmm. Na pewno, na pewno. Chyba. Idziemy dalej. Czy tutaj są jakieś tajne przejścia? Czy ja mogę coś tutaj rozwalić? Idziemy dalej. Tu jest drabina. O, czyli tutaj jest jakiś spot. Otwieram jedno wyjście. O Jezu, tu można aż tak wysoko. No hello, wróbel, <laughs> przykro mi. Ale spoko miejsce, nie powiem. O, widzę kolejną osobę, kto tam się chowa, kto tam się chowa. Widzę tutaj też osobę na prawo. Ile tutaj jest miejsc, kurde. Dobra. Ale halo, ja tu mogę wskoczyć? Nie mogę. Jak ja mam teraz tam wejść? Dobra, także osoba, która tam była, jest chyba na razie bezpieczna, chyba że stąd ją zobaczę. Dobra, czy ja muszę się tam chyba wrócić? Kto tam był? Dobra. <laughs> Jak ty tam wlazłeś? O, o, hello! <laughs> Spring the Fox, przykro mi. Kolejna osoba do odstrzału. Te ci, co tam powchodzili, no. Dobra, jak, jak tam się dostać? Czy ja mogę jakoś... Dobra, pierw pójdziemy... O, fuck. Mm. Tutaj mogę... Dobra, tu jest ta drabina. Czyli tą muszę wejść tu. Wskoczyć... Dobra, spadłem. To trudno, to szukamy dalej. Tam osoby na razie są chyba bezpieczne, chociaż chyba tak mogę, mogę zrobić. Czy tutaj kogoś znajdę? Czy tutaj kogoś znajdę? Na Amie jeszcze tak stricte nie było we wszystkich miejscach. W konekcie może ktoś się chowa. Kurde, jak ci się pochowali z kobańca. Znają mapę na pamięć. Czy ja to mogę tutaj jakoś wejść? Nie, nie mogę. Dobra, na A miałem pójść, a na Amie nie było cały czas. Hmm. No siema. Ale jak się schował? Nie sprawdziłem tego miejsca na początku. Może właśnie rampą powinienem pójść. Albo nie, nie, nie. Miało być A. Czy to mogę? O! To mogę rozwalić. Dobra, czy ktoś tutaj się będzie kampił? Też nie? To? Hello, witam z powrotem. Kurde, ci się pochowali na dachach. Ja wiem, że muszę chyba zaraz jakoś tam... O! Ja wiem, że muszę zaraz iść tam na górę.
Hmm. To też nie mogę otworzyć. Dobra, idę na B. Na B mnie nie było. To na pewno będą jakieś możliwości wejścia. Tego nie mogę otworzyć. Tutaj jakichś tajemnych przejść mogę? Nie mogę. Dobra, halo, halo. Czy ktoś tutaj jest? Ktoś tu się chowa w traku? Nie, nikt się nie chowa. Te drzwi się otwierają. <gasps> Otwierają się. Dobra. Ale co, też nikogo nie ma? Co to ma być? To się jakoś od... Wow. Te się otwierają? To się otworzy? Się nie otworzy. To się otworzy? Nie? A to? To się otworzy. To się nie otworzy. I dobra, to coś czuję, że chyba każdy się tak pochował, że ja nie mogę nikogo znaleźć. Tutaj. A, ja tutaj będę mógł może wskoczyć na górę. Tylko muszę wpierw wskoczyć tu. Dobra, się pochował. Tam się schował agent! Jak wysoko, kto to jest? Ale proszę się nie ruszać. Ferety, dziękuję bardzo. Re, raf, oj, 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 oj. Dobra. Idziemy apsy B. Idziemy szukać dalej. Tu coś jest? Nie ma niczego. Tu coś jest? Też nie. To mogę wejść. O, tu mogę przejść. Hello. Bo tu kurde... A tutaj coś jest może? O, o, dobra, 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 dobra. Halo, tylko proszę mi to otworzyć. Ale ciemny się schował, <laughs> burmistrz. Dobra kryjówka, nie powiem. O, tu mogę otworzyć. Skubany, Jezu, to jest tak ciemno, że ja nic nie widzę. Dobra, idziemy dalej, idziemy na dach. Muszę się dostać jakoś na dach. A tutaj coś mogę otworzyć? Nie. Tędy. Wow. Coś się zablokowałem? O, bo tu dra... O, hello, dobra, czyli tak ludzie wchodzili pewnie na te dachy. No dobra, także drabino, drabino, pomóż mi. Dobra, jestem na razie tu, żeby nie zepsuć niczego. Czy tu jest jakieś przejście? Tu niczego nie ma, ale wchodzimy na mida i na te wszystkie śmieszne daszki, którymi ludzie po prostu w dziwny sposób jakoś pochodzili, poskakali. Boże święty, ile tu jest... Może czy ja kogoś tam nie widziałem? Nie. Ile tu jest możliwości, żeby ludzie wchodzili? O mój Boże. No dobra, czy kogoś z góry widać? Nie widać. Czy tam można przejść? Chyba można. <laughs> Dobra, czyli gdzie to była ta drabina? Ona była chyba jakaś taka niewidzialna. sto trzy procent je sprawdziłem niby. Dobra, to, ale te, teraz wejdę... Ale jak? Jak wejść na te drabiny? Ja nigdy nie byłem mistrzem drabin, ale dobra, lecimy tędy. I gdzie teraz? Czy ja tu mogę wskoczyć? O, mogę, tu jest jakieś tajne przejście, także idziemy.
Jezu, prawie spadłem. I... No nie! Dobra. Tutaj jest beczka, tu na pewno może ktoś się schował? Też nie? Dobra, w końcu po ilu? Po dziesięciu minutach znalazłem kogoś. Także kolejna, pierwsza, w końcu osoba odpadła, kolejna. Ale kurde, jak się długo trzymają. Skubańce ty. Kurde, tyle tych miejscówek jest, że ja nie ogarniam. Tędy, hop, hop. O, hello, ale to zobaczyłem tak naprawdę Winterfoxcie po tym, że przez tego te tekstury były widoczne tak naprawdę. Także goddammit. Dostaniesz coś pocieszenia. Także na pewno dostaniesz coś, bo tutaj po prostu te tekstury, jak widzisz, są lekko... A, one się prze-, przenikają, jakby ja mogę zobaczyć, o. Tutaj te, te. Ale spokojnie, dostaniesz nagrodę pocieszenia. Dostaniesz nagrodę pocieszenia, coś ci wyślę, żeby nie było, bo to, kurde, będzie trzeba do-, dopracować. Jeszcze ja z mojej strony. Tutaj można się schować. O, czy to mogę wejść jakoś? Jak oni... Dobra, pytanie jest, jak oni pochowali się na tych dachach. Jak tam wejść raczej, to jest pytanie. Tutaj drabina jakaś. O, hello drabino. I teraz to było dużo osób z tego, co pamiętam. Tutaj się pochowali ludzie. Hello. O, fuck. Spadłem. Ale już wiem, jak tam wejść. Ale jak oni tam powchodzili, no goddammit. A tutaj w ogóle wszedł. Tędy jakoś. Ale miejscówka sprytna, nie powiem. A tędy jakoś na śmietniki wszedł? Chyba? Chyba tak, tędy śmietnikami jakoś. Tylko kurde, ja muszę teraz wejść na te śmietniki. Okej. Jezus Maria, po prostu mistrzowie parkura tu się wszyscy znaleźli. Macie minutę, żeby zmienić pozycję. I ustalmy, że side B. No dobra, także schowani czy nie. Szukamy, runda druga. Sprawdzamy. Dobra, tutaj nikogo raczej nie ma. Tutaj też w tych skrytkach mogli pozamykać w sumie. Się pochowali. I sprawdzamy tutaj ponownie wszystkie te miejsca. Tutaj to okno zostało zamknięte. Teraz wiem, że w boksy właśnie trzeba wchodzić wszystkie. Tutaj jakieś tajemnicze ściany. Też nikogo nie ma. Tutaj za tymi śmiesznymi ciężarówkami też nikogo nie ma chyba. Dokładnie. Cały czas się kurde... O, jest, mamy pierwszą osobę. No siema. Było, było dobrze, było dobrze. Tak top ile? Top siedem? Top siedem. Kolejna osoba, dobra. <laughs> Lorak. <laughs> To za drzewem się skampił. Dobra.
Zostały ci cztery osoby.
Dobra, zostały mi cztery osoby, także szukamy dalej. Te boksy, kurde, mnie cały czas interesują. Czy da się na nie jakoś wejść? Do nich, w nie? Nie.
Tam nikogo nie ma. No dobra, to w takim razie mi się wydaje, że będziemy mogli... Ja chyba, ja coś czuję, że Simona będziemy mogli spróbować jakieś najszybsze reakcje, czy coś ten deseń. Także prosiłbym was wszystkich o przyjście na środek bombsite'u B, bo ja jestem dosyć bardzo łomny. Ta, no tam się dało wskoczyć, wszyscy tam skoczyli, wiedziałem, że <laughs> wszyscy tam byli. I z dachu gdzieś skoczył. Ja nie wiem, jak którędy się tam, możecie mi pokazać, którędy tam się dało wskoczyć, którędy tam się dało wskoczyć. A tędy, <laughs> dobra. Dobra, to ma teraz sens. I tędy, dobra. Dobra, także pole naszego zabawy, naszego placu zabaw zostało zmniejszone o apsy A, żeby mi było łatwiej. Jako już jestem totalnie upośledzony i nie potrafię nikogo znaleźć. Wszędzie drzwi są pootwierane. Także mi się wydaje, że te drzwi były najbliżej i najbardziej do mnie przemawiały. Także lecimy tutaj. Pierwsza miejscówka. Tutaj kurde, pewnie boję się znowu jakiś milion jakichś szafek albo innych miejsc, do których można się schować. I chyba obok kogoś przyszedłem, bo tylko widzę X D na czacie. Albo to po prostu a propos mojego, mojego braku umiejętności chowania się, znaczy szukania. No dobra, tutaj chyba nikogo nie ma. Jak znowu się tu nikogo nie znajdę, to będzie po prostu przyps. To miejsce sobie na razie zostawimy. Tutaj były otwarte drzwi. Tutaj były otwarte drzwi, ale tutaj chyba znaczy, że nikogo wydaje mi się, że nie ma. No, dokładnie. Znowu się pochowali, kurde. W milionie pozycji. Jeszcze ostatnie drzwi sprawdzę tutaj. A, tutaj też dalej się nie dało iść. Czyli co? Ostatnie miejsce na zewnątrz. Wszedłem w, <laughs> schowany w tą benzą, przykro mi. Tak daleko zszedłeś, otwór, jakieś drzwi się schowały tutaj. No siema, Kisulek. Dziękuję za wzięcie udziału. Stały dwie osoby. Kogo pierwszego znajdę? <gasps> Osku, przykro mi, czyli kto wygrał? A jeszcze dwie osoby zostały. Psycho the Fox i Krykos. Oni się jeszcze nie schowali. Myślałem, że jedna osoba została. Sorry, to moja wina. Krykos chyba idzie totalnie na wygraną. Tutaj nie da się nigdzie wejść. <laughs> Czy tutaj nie ma jakichś tajnych pomieszczeń? Czy ja mogę... O! Co? Nie? Już myślałem. Nie da się. Halo, halo. Proszę cię otworzyć drugą stronę. I gdzieś słyszałem tupnięcie u góry chyba. Słyszałem gdzieś tupnięcie u góry. Czy tu da się jakoś wejść? Tu nie. Tu nie. Team Krykos, wszyscy mówią. Krykos czy psy? Tutaj na pewno. Gdzie on się tutaj schował? W tym miejscu tu gdzieś? Dobra.
Bo wyjdź sobie na drewno i wejdź sobie tutaj po schodach, po tym, po drabince.
No pałace były teoretycznie do tego momentu. Jak dla mnie.
No.
No jak dla mnie wydaje mi się, że Krykos chyba wygrał, bo to nie są pałace. Więc jakby według mnie to Krykos powinien wygrać.
Także psycho, przykro mi Psycho the Fox, Psycholog the Fox, ale według mnie ten Krykos wygrał i taki powinien być jego werdykt. Jezu, czuję się tak źle, robiąc takie <laughs> rzeczy. Gdzie był Krykos? Gdzie on się schował? No nie! <laughs> Co? Jak to? Halo? Co to za pomieszczenie? Dobra. No to Krykos wygrał. Także co, moi drodzy. Dziękuję wszystkim za obecność, za wzięcie udziału. Przepraszam wszystkich, że wyszło to tak dramatycznie, jak, wy, jak wyszło pierwszy raz, ale jeżeli będziecie chcieli więcej tego typu filmów, zostawcie like oraz komentarz. Będę naprawdę wdzięczny, wbijajcie na Discorda, bo tam wszystko się dzieje. Na Krykos gratulacje. Dzięki wszystkim, cześć.